Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Diep, Diep kropka i o. Ogólnie twórcy ciągle rozwijają tę grę i to na przykład dodali coś takiego jak mod nowy. Ostatnio właśnie widzicie, było wczoraj, znaczy w zasadzie jeśli to widzicie, to było przedwczoraj. I dodali Team Deathmatch. I jestem w sumie, nie grałem jeszcze na tym, także jestem ciekawy, jak to wygląda. I są napisane, że planują dodać jeszcze kilka modów, takich jak typu coś, coś te, typu MOBA style game, czyli pewnie będziemy, wiecie, coś jakieś obrona wieży, czy coś takiego i tak dalej. No i pododawali jeszcze takie fajne rzeczy, jak na przykład nowe po prostu... O, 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 tam jest nasz typek, można nam pomóc. To jest Team Deathmatch, ale nie, chyba nie możemy się zająć jego, jego gównem. No dobra. Ogólnie napisaliście mi, żebym, ojej, zainwestował w jakieś inne... Co, co to, to jest dobre? To chyba go ratuje, to jest jego zresztą, dobra, nie, nieważne. Okej, lecimy w to, co ja lubię. To jest, aha, to są wszystko moje, tak? Ja nie mogę sobie na, na szczęście, nie mogę y, od swoich kul ginąć, nie ma Friendly Fire'a, to bardzo dobrze. O, tu widzicie jakieś nowe, nowe, nowe po prostu czołgi, nowe nadstawki. To jest bardzo fajne. E, można naprawdę e, trochę porozwijać bardziej swoje, swojego czołga, nie? Jak, jak to się nazywa? Swoją kropkę, dobra, nazwijmy to kropką. E, Okej, standardowy swój build, prawda? Bullet penetration, bullet speed, bullet speed, tak to się powinno mówić. I reload, to jest to, co robię najbardziej, e, bo to mi sprawia najwięcej radości w sumie, jeśli takie, tak, takim, takim, takim ustawieniem gram. E, dobra, trzeba wszystko po, po, ponakurwiać, e, czy przepraszam, ładnie wszystko po, pozabijać. E, i lecimy z tematem. Okej, Machine Gun, tutaj jest, tutaj jest coś nowego po, po Machine Gunie, także wam chętnie to zaprezentuję. E, w ogóle w tej grze przydałyby się jakieś takie dźwięki, ale no może, może po prostu to w przyszłym future update'cie, jak to tam ładnie się mówi. W sumie speeda mógłbym sobie zwiększyć, bo to jest jeszcze ważniejsze chyba niż, yy, niż reload, chociaż reload też jest spoko, bo wtedy no, możemy srać tym wszystkim, jak leci. Dobra. Ogólnie jestem ciekawy, czy wrogów kulki też są niebieskie, w sensie te też są czerwone, jeśli ich strzały. Bo ja nie wiem, czy mam się bać niebieskich kulek, czy, czy ich w ogóle nie ma. <laughs> Okej, lecimy dalej. Oczywiście wszystko trzeba tu ładnie pozniszczać. Okej, cztery i siedem. O, właśnie nie, wprowadzili, to chyba wcześniej tego nie było. O, są niebieskie kulki, dobra, to znaczy dużo. E, wprowadzili coś takiego, że można, czy wcześniej też pewnie to można, tylko nie było pokazane, że można za pomocą klawiszy e, upgrade'ować sobie rzeczy, chociaż chyba jak to nagrywałem, to już to, już to było, także, także trochę spóźnione, spóźnione info. Tam coś jest, lider, aha, to jest nasz lider, dobra, no to bardzo dobrze. O, chyba wcześniej tego nie było, że pokazywał lidera. Teraz lider jest, będzie się czuł bardziej oszaczony. Dobra, bullet speed jest lepszy, czyli to, to chyba wszystko jest lepiej, dobra. Penetracja na zwiększony reload, żeby srać tym wszystkim. To trzeba pomyśleć, trzeba naprawdę pomyśleć, jak to wszystko, wiecie, to co się bardziej przyda pod nasz build, kurde, pod naszą, pod, no, pod to, co inwestujemy w swój czołg, jak gdyby, nie? To, to pod to trzeba później na przykład, nie wiem, bullet speed czy coś, wtedy szybciej, ładniej to leci wszystko. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi.
Ale podoba mi się też, że gra jest non-stop rozwijana, naprawdę to jest, to jest duży plus dla, dla twórców, bo z tego co widzę, to może naprawdę być tu ostro, ostra gra, e, co będzie bezkonkurencyjna, e, w, na przykład w stosunku do tego, do tych Slither i io i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę świetnie mi się w to gra, dlatego postanowiłem kolejny odcinek z tego nagrać. I poza tym też się wspaniale przyjął na kanale, także to też, to też jest zasługą tego, że tak powiem. I po prostu napiszcie może jaką kolejną grę chcecie, bo widziałem The Wings kropka i o, ale chwilę w to pograłem i szczerze powiedziawszy jakoś tak, ale no może po prostu za mało grałem w to, musiał trochę sprawdzić in, inne możliwości tej gry, także no nie, niewykluczone, że jeszcze tam do tego wrócę, że tak powiem. Okej, i mamy tutaj Gunner, to jest właśnie to coś nowego i dostajemy takie bloczki, które są, znaczy bloczki, strzały, które są mniejsze, ale napierdzielamy z nich dużo ostrzej, bo mamy zwiększonego speeda wszystkiego. Dobra. Nie wiem, czy sobie nie walnę zaraz movement speeda później, żeby to podoganiać, w sensie do końca już będę movement speedem e, żył. Chociaż w sumie przydałoby się też zwiększyć pancerz i tak dalej, ale no po to mam te strzały, które że one będą mi blokowały to wszystko. O, jednak to tak nie działa. <laughs> Się trochę pozmieniało. O, fajnie, to tam już typek umarł. Trzeba niszczyć, kurde, blaci. O, patrzcie, widzicie? I to o to mi chodzi, że wszystko ładnie tam, okej, tam typek ucieka. A nie mam movement speeda, żeby go dogonić. W ogóle health regen też mi się trochę zmieni. To jest, to jest złe, dobra. Eee, hmm, no i dobre pytanie, w co teraz zainwestować. Kurde, ten ma niezłą lufę. Ciekawe, co tam... Jak, jak z tego wyszedł, bo są takie drzewka... O, a ten to, ten to jest okej. Są gdzieś w sieci drzewka, które pokazują, jak to się wszystko rozwijać. O, dobra, tam jest jakiś menel. O kurde, tam jest Destroyer. On ma... O, jo... Doprawdy. Cóż za shit. Okej, będę spełniony na levelu piątym. Eee, spróbuję może z Twinem coś zrobić. Oktagona sobie trzaśniemy po tym. Okej, bullet reload. W sumie, jak do Twina by się przydał. I penetracja. Albo speed, dobra. I to też będzie spoko. Mam nadzieję taką cichą. Tamten widzę nic nie gra. E, tu jest chyba bezpieczna strefa, bo jakaś taka czerwona, nie wiem, pierwszy raz w sumie to widzę. A dlatego, że ten tryb jest nowy. Okej, okay, może tam zestrzelę mu. O, kill steal! I tyle jak teraz strzela. <laughs> Haha, myśli, że nie zabije. Taki ciul! Dobra, lecimy. Kurde, mógłbym penetrację trochę dodać. Bo jednak penetracja się przydaje, bo zwiększa tak będę obrażenia. Zwiększa moment, kiedy wiecie, przechodzi ten, ten pocisk przez ten cheat i jest okej. Jest większa szansa, że to wszystko będzie zginięte. Tu fajnie są takie samo naprowadzające się pociski. No one są też w sumie spoko. Nie wiem, jak do tego builda w sumie dojść jeszcze, ale to tam z czasem się nauczymy, kurde. Okej, lecimy dalej. O, tam jest jakiś już ziomek, ale jestem słaby na razie, resztą nie będę chyba go atakował, bo i po co?
To jest bardzo brzydkie, jak się tak człowiek ginie nagle z dupy. Dawajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy z koksem. Trzeba farmić, farmić, farmić. Okej, czwórka, mamy bullet speed na maksa. Teraz nam mogą postać co najwyżej. Okej, piątka. Lecimy mój stały build, tam atak, wszystko w atak. Najlepszą obroną jest atak. Dlatego trzeba cisnąć. Okej, tam jest niebieskie. I znowu ten klocusz, klocjusz, kurde. Piątka, jedziemy z penetracją. Okej, tam jest jakiś ziomal. Można go spróbować zniszczyć. Widzicie, jego, jego pociski na nic nie robią. O, dostaję pompkę. Chodź tu, machine gunie, ty. O kurde. Jednak nie jestem taki dobry, jak myślałem, że jestem. Ale dobra, teraz ogarniemy. Dawaj, chodź tu. Ty tam, coś tam próbujesz strzylić, kurde, zaraz ci zestrzelę. Oj, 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 oj. Albo zbalansowali, albo... <laughs> Albo nie wiem co. Fuck, fuck! Dobra, trzeba pozbijać wszystko. E, I tak, quadra tank czy triple shot? No, weźmy quadrę tanka. Będzie się teraz ciężej strzelało, ale i jednocześnie lepiej się farmi. Dobra, piątka i potem teraz mogę, może z ciekawości będę w health regena trzaskał. O, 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 tu jest... Dobra, yy, to są strażnice, tak mi pisaliście, że one się rodzą przy skupisku, gdzie jest dużo, dużo tych, dużo, kurde, wielokątów. To jest bardzo dobra informacja. O, rzeczywiście! Ej, ludzie, dzięki za to info, naprawdę. Quality info. What? What? Dobra, dobra. Uciekać, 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 uciekać. Healtha, healtha sobie zwiększam, dobra. Może będzie lepiej. No, gincie, gin... O kurde, o, zaraz zginę, zaraz zdechnę, zdechnę przez boty. Nie wierzę. Wow! Tam jest ziomeks. Zły ziomiks, dobra. Trzeba zestrzelić mu ten, ten. Okej, ja stąd spieprzam. O, tu się robi niemiło zbytnio. You knew God. O fuck, spieprzać. Już tam, już, już jestem z dala od tego, dobra. Health Regena. Kurde, rzeczywiście, trzeba, muszę tu chyba zmienić w ogóle moje podejście do y, tworzenia tych, tych, tych moich buildów, że tak się wyrażę. Dobra, trzeba tam pozniszczać. Jak leci, wszystko tam, nowe kulki. Znaczy, o, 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 spadaj, spadaj. Dobra, dzięki. Wow, to jakaś gigant kulka. O fuck, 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 o fuck. Jest, jest brzydko, jest brzydko. Dobra, mogę sobie health regena zwiększyć, to się w sumie chyba przyda bardziej w tym momencie. No kurde, czemu nie strzeliwujecie tamtych? No tamci też są niebiescy, kurde, a te głupie kulki lecą na mnie wszystkie, bo jestem chyba najbliżej, dlatego. Dobra, gincie, gincie, szmaty. Uciekaj, no co mi robisz? Wow, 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 wow. Dobra, tamten widzę tu chyba chce dostać wpierdziel. I to jeszcze ostry. Jakiś zwykły, normalny wpierdziel, tylko ostry wpierdziel. Dobra, healtha. Zwiększam tak, żeby było, no zobaczymy. No będę takim tanko destroyerem, kurde.
Dawaj, ciśnij gnoja. Kurde, pomogłem mu się trochę uwolnić, trochę to błąd był. Ale co zrobię? Okej, zaraz, zaraz przekroczę maksymalny level. Znaczy przekroczę, zaraz to osiągnę. O Boże. Uciekaj. Dobra, dzięki. I Octotank, to jest coś fajnego. Teraz, kurde, nic nam nie straszne. Chociaż nie no, straszne są rzeczy tutaj jeszcze nam, bo, bo to mimo, że ma, ma swoje słabe strony. I co? Health regen czy dobra, health. Zwykłe życie sobie zwiększymy trochę. Będziemy chyba bardziej hardkorowi do zabicia. Znaczy cięższy bardziej do zabicia. Nie ma czegoś jak bardziej hardkorowy do zabicia. Okej. Mamy tutaj przewagę liczebną. I możemy tu nawalać. Ciekawe, czy coś nam to da, czy nic. Znaczy na pewno punkty nam zwiększy. I będziemy lepsi w rankingu. Dobra, może zrobię taką siekierę. Bo to nic dużo nie daje, ale okej. Z ziomkami nawalamy, także jest spoko. No i nie można, kurde, pozwolić im to zabić. Okej, to chyba dostaliśmy to. Okej, trzydzieści dwa tysiące punktów. Jestem nawet na leaderboardzie, także jest spoko. <laughs> Jest bardzo spoko. Dobra, ci-, ciśniemy z gnojarzami, kurde. Trzeba tu wyjść się na, na, na czubek tabeli. Dobra, tam jest jakiś typek. Ja matę, kurde, o-, ogarniemy cię. Dobra, tam już się nic nie dzieje. Okej, tu jest... W sumie nie potrzebuję już expa chyba, bo ni-, niestety nie mogę tu już nic więcej upgrade'ować. Chodź tu, szmaciarzu. O nie ty fiucie, ty machine gunie, ty. Te machine guny są dobre, ale... O, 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 dawaj, dawaj, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. Triple shot, ty mi nie podskoczysz, kurde. Oktagonalnemu gościowi. O fuck, no może jednak podskoczysz. Dobra, się trochę wycofam, bo dostaję wpisk-, wpistkę trochę. Dobra. Oczywiście moja możliwość u-, ucieczki jest dość ograniczona, gdyż nie mam movement speeda. I to mnie trochę boli. Ale no co, cóż zrobić. Dobra, trzeba lu-, ludzi pozabijać, bo tam chaos nam się, widzę, jakoś tam wybija, ale co z tego, skoro reszta jest, y, słaba. Chociaż nie no, chyba wygrywałem, o, jakiś pan Baran tam jest, witam pana Barana, kurde. Nawet nie no, ale tam ciśną nas, kurde. Gnojarze, dobra, nie, nie wiem, czy jakiegoś lifesteala to by się przydało jeszcze zastosować. Jestem ciekaw, jak wygląda ten tryb moby. Pewnie mo-, mo-, może być ciekawy. Enemy destroyed you, Nexus! Yeah, Nexus! Oczywiście zrobiłem coś super, że widać teraz... Yy... O, jest lepiej, dobra, sorry za to rzeczy, za, za te dziwne rzeczy. Teraz Facebooka nie mam włączonego, także to jest plus. Przygotowałem się bardziej do tego odcinka, bardziej skrupulatniej. Także zobaczcie, jaki, jaki, jak, jak się poświęcam, no, jak, jak się poświęcam dla was. Już nie musicie patrzeć na Face'a. O, dzięki, że mnie ochrania. To jest to, typek mi sra, ochrania mnie, bo odbija ich pociski. I to jest dobre, dobry motyw na teamplay. Dobra, gnojarze, gnojarze tam.
Dobra, do, do, dostań, umrzyj. Przepadnij. Off. O! No co za shit! Dobra, spróbujmy teraz, nie wiem, czym tu... Snajperem coś wyciągnąć, okej, no to co? No to tu bullet speed na maksa, damage na maksa, reload na maksa i co nam jeszcze zostaje? Nic na razie, okej. Będziemy mogli pruć. Zobaczymy, co to da. Nie wiem, czemu to, czemu służy ten, ten, ta, ta taka spiralka dziwna. No kurde, trochę się porwałem z motyką na słońce chyba. I to aż za bardzo. Dobra, po, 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 pofarmijmy sobie. Po, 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 po. Limpo po szesnaście. Dobra. O, tamten piecia, kurde, mi to wszystko krzywdzi, kurde. Dobra, lecimy z penetracją. Im lepsza penetracja, tym lepsza penetracja, pamiętajcie. Dobra. Trzeba to wszystko jakoś teraz ładnie ogarnąć. Później a potem <laughs> Dawid Spenis. Siema, Dawid Spenis. Coś mały jesteś. Uuu, te żarty. Dobra, lecimy. Trzeba sobie trochę tu... Tu, tu jest skupisko tych gównów. O, tam. No uciekaj! Czemu ty jesteś taki złym trójkątem? Myślałem, że trójkąty są miłe. Dobra, lecimy. Trzeba poniszczyć wszystko. No wy sądowe złe ludzie. Dobra. Przyczaję się. Sniperollo on the way. Tam destroyer widzę niszczy. Okej, ciekawe kto to zniszczył w ogóle. Yy, mogę sobie coś tu zwiększyć. Dobra, penetracja oczywiście. Okej, jest wszystko git. Fuck off. No to, no to fuck off. Okej. Tam jest jakiś ziomek już, możemy go zniszczyć. Aż się prosił, żeby go dojechać w parterze. Dobra, penetracja is on the way. Snajper. Aha, bo snajper się będą przebija przez to wszystko. Dobra, lecimy, ciśniemy te gówno. Tego Nexusa, kurde. To będzie będą Nexus później. Okej, dostał. Ciekawe, czy to przychodzi, że na przykład, nie wiem, tyle damage'a zadałeś, to tyle dostajesz tam klocka. O, jak się tam ładnie wpieprzył, dała piątka w penetrację, żeby się jak najwięcej wbijać w to gówno. Okej, chyba, chyba nie udało mi się skreślić tego gówna. Eee... A tam coś się bije. Moje pociski mają lecieć daleko, ale nie lecą. Nie wiedzieć czemu. Dobra, tam już nic nie zrobię. Uuu, chodź, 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 chodź. Tam, tam będzie zły człowiek. Jest, jest zły człowiek. Dobra, ale zły człowiek nic, nic sobie nie robi z tego, że jest zły. No czemu ja nie mogę go trafić? Dobra, trzeba niżej, niżej zjechać. O, typek się zesra. Zesra się. Zesra się, wysra się. No, ja! Nie widziałem tych zesranych, kurde, strażników. No ja pierdykam. Ale szajs. Dobra, lecimy <laughs> normalnie. Kurde! Skupiłem się na gościu i mnie strażnik dojechał w parterze. No co za... Ale dobra, zniszczyliśmy, prowadzimy. Widzicie, mamy tylko dwadzieścia sześć tysięcy punktów, znaczy tylko. No to jest w sumie nawet nie, nie mało, ale...
Ale mamy większą przewagę. Okej, penetracja. O, body damage, super, pat my body. Ciekawe, jakbym sobie z tego wszystko w życie. Okej, jeszcze raz snajper, tak? Bo snajper jest miłym, miłym klockiem. Ale wolno strzela, to powinien sobie w reloada wszystko tam wpakować, okej. Zapomniałem, że trzeba. <laughs> Dobra, lecimy z penetracją. Yeah, trafiliśmy. Okej, kolejny, kolejny reload zawsze na posterunku. O ty, co ty taki niewidzialny? Ty skubańcu, ty kurde. Co to w ogóle jakieś... Ja pierdolę, no widzieliście to? Dobra, zmieńmy sobie na free for all. Tam będzie łatwiej powybijać się wszystko. Okej, yy, piątką. Jest, nie, nie wiem, ile teraz w sumie nagrania jest, ale pewnie zaraz będziemy kończyć. O kurde, czemu ja wchodzę w to? Nieważne. Mam nadzieję, że nie, nie, nie okaże się, że pół godziny takiego tego. Diep kropka io. O fuck, o fuck, o fuck. O fuck. What? What? O! Dobra, uciekliśmy, jej! <laughs> Dobra, frajerzy nie dosięgną. Dobra, damage, penetracja. Kurde, reloada powinien sobie trzasnąć. Ale dobra, nieważne. Było, minęło, już nic nie zrobię. Dobra, ciskajcie, ciskajcie ich. Kurde, trochę szybciej się, znaczy wolniej się życie regeneruje. To jest trochę kappa. Bo trzeba nieźle uciec, żeby sobie ładnie to... Uj, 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 spadaj, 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 nic od ciebie nie chcę. A jednak chciałem. No uciekaj, powiedziałem. Kto cię zrobił? Dobra, machine gun. Kurde, chciałem snajpera, no trudno. Ty, fiutku mały, mały fiutku. Zaraz cię zniszczę, ty konusie, kurde. What? No ty szmatko. Dobra, wiecie co, w takim razie to było na tyle, bo pokazałem wam jednego moda, którego w sumie sam odkryłem niedawno. Ym, I czekamy na kolejne update'y z diep kropka io, bo naprawdę gierka zapowiada się świetnie. Mam nadzieję, że zdobędzie popularność i twórcy dzięki temu uzyskają po prostu większą motywację do update'ów, bo się zapowiada świetnie. Tyle, żeby zwiększyli po prostu możliwość, możliwości wyboru ścieżek rozwoju. Nawet może zarymowałem, nieważne. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczka.